Cześć! Witaj na kanale Budzetownia, na którym możesz podejrzeć finanse rodziny 2+2. Dzielę się tutaj naszą drogą finansową, transparentnie pokazuję założenia naszego budżetu i nasze wyniki. W finansach korzystam z dobrodziejstw technologii, ale również wprowadziłam elementy metody kopertowej po to, by zmaksymalizować nasze oszczędności dzięki takim dodatkowym motywatorom w postaci tych pięknych dodatków. Jeżeli taka tematyka jest Ci bliska, dbasz o finanse osobiste, a może właśnie chcesz zacząć, to zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału oraz do zajrzenia na moje profile w mediach społecznościowych, na których działam już od sierpnia 2023 roku. W ostatnim filmie na kanale dzieliłam się podsumowaniem roku 2024 i jeśli zaczynasz od tego odcinka, radziłabym najpierw obejrzeć podsumowanie, bo to właśnie dzięki wnioskom z podsumowania zmieniło się sporo założeń na rok 2025. Mam nadzieję, że w tym filmie znajdziesz garść inspiracji dla siebie. Będzie on tak jak ostatnio w formie slajdów. No i co? Zaczynamy! Zacznę może od takich ogólnych założeń, jakie mamy w naszych finansach na rok 2025. I po pierwsze, i bardzo ważne, są to jasno sprecyzowane cele. Czyli znowu na koniec roku 2024, tak jak zrobiliśmy to jeszcze rok wcześniej, usiedliśmy i zastanowiliśmy się oraz spisaliśmy wszystkie nasze cele finansowe na nadchodzący rok. Mamy też zamiar w tym roku stale podnosić nasze kwalifikacje i tutaj będziemy działać dwutorowo, bo odnosi się to do naszego życia zawodowego, żeby cały czas podnosić atrakcyjność na rynku pracy i liczyć na lepsze wynagrodzenie albo na właśnie wynagrodzenie z wpływów dodatkowych, ale też chcemy podnosić nasze kwalifikacje, naszą wiedzę w zakresie inwestowania. I to też jest jeden z takich priorytetów. Nadal niezmiennie chcemy prowadzić budżet domowy, bo mimo tego, że faktycznie zajmuje to trochę czasu, to korzyści, które nam to przyniosło i które widzimy, są absolutnie zaskakujące i polecam prowadzenie budżetu domowego każdemu, niezależnie od tego, czy dzisiaj zarabiasz niewiele i Twój budżet się nie spina, a może zarabiasz całkiem nieźle, ale nie wiesz, gdzie te pieniądze Ci przeciekają, a może zarabiasz na tyle dobrze, że faktycznie sporo Ci zostaje. W każdym z tych trzech przypadków prowadzenie budżetu domowego jest bardzo dobrym pomysłem, no bo chcemy przecież intencjonalnie nadawać kierunek każdej złotówce w naszym budżecie. Niezmiennie najważniejszą metodą, którą chcemy stosować, jest metoda płać najpierw sobie. Oznacza ona przeznaczanie części naszych dochodów, naszych wpływów na oszczędności, nie czekając na koniec miesiąca i na to, ile nam zostanie w budżecie, ale po prostu od razu mamy założenie, że część naszych wpływów będzie po prostu przekazywana na oszczędności. Nadal zamierzamy korzystać z arkusza budżetu domowego, więc będziemy spisywać właśnie w nim wydatki i tutaj nie mogę nie wspomnieć o naszym autorskim arkuszu budżetu domowego, do którego przekonało się już bardzo wiele osób i zachęcam również Ciebie do odwiedzenia strony arkusz.budzetownia.pl i sprawdzenia, czy właśnie arkusz elektroniczny, który był projektowany na wzór planera książkowego, po to, żeby być bardziej atrakcyjnym dla osób, które na co dzień nie korzystają z takich rozwiązań technologicznych, nie będzie właśnie dla Ciebie świetnym rozwiązaniem. I nadal zamierzamy stosować elementy metody kopertowej do tej części budżetowej. Na tym slajdzie nie ma zmian w porównaniu do poprzedniego roku. Nadal nasze wpływy chcemy dzielić na dwa, w cudzysłowie, worki, czyli część naszych dochodów będziemy przeznaczać na miesięczny budżet domowy, o którym za chwilę trochę więcej opowiem, a resztę będziemy odkładać w ramach zasady płać najpierw sobie z przeznaczeniem na oszczędzanie długoterminowe, inwestowanie i tak dalej. Do tej pory na tym kanale dzieliłam się miesięcznym budżetem domowym, czyli wszystkie te założenia oraz wydane kwoty i wyniki z danych miesięcy w kontekście tego miesięcznego budżetu domowego są jak najbardziej prawdziwe i robię to po to właśnie, żeby być może kogoś zainspirować, zmotywować, pokazać przykład, jak można to robić i jakie wyniki osiąga rodzina 2+2 żyjąca pod zachodnim miastem wojewódzkim. Natomiast w tym roku dołożę też część tej metody płać najpierw sobie i o tym też za chwilę parę słów powiem. W podsumowaniu 2024 możesz zobaczyć, jak poszło nam odkładanie w ramach zasady płać najpierw sobie. Na poprzedni rok założyliśmy sobie cel wyrażony w złotówkach. To była jedna kwota, którą podzieliliśmy na 12 miesięcy i sobie śledziliśmy co miesiąc, gdzie jesteśmy z naszym celem i czy mamy szansę go zrealizować. W tym roku sytuacja wygląda trochę inaczej. W grudniu podjęliśmy decyzje finansowe, które trochę wywróciły nasze finanse do góry nogami i na ten rok mamy taki nadrzędny cel odbudowywania tych fundamentów i nie mamy jednego głównego celu, tylko jest ich kilka i są one mniejsze. Ale po to, żeby się z tego celu rozliczać i też móc pokazywać tutaj w social mediach, jak nam idzie, zsumowaliśmy te cele i dalej będziemy pokazywać to jako roczny cel finansowy wyrażony w złotówkach. Nadal podzielimy to sobie na 12 miesięcy i będziemy miesiąc po miesiącu śledzić, jak nam idzie realizacja tego celu.
Realizację tego celu będę pokazywała w procentach. Nie zobaczysz tutaj konkretnej kwoty wyrażonej w złotówkach, dlatego że tę część zostawiam dla siebie. Bardzo transparentnie dzielę się całą tą częścią budżetu domowego, natomiast to, ile dokładnie do mojego gospodarstwa domowego jest wpływów co do złotówki, zostawiam dla siebie. Natomiast prowadzę budżetownię już na tyle długo, że oprócz tego budżetu domowego, takiego standardowego i elementów metody kopertowej, chciałabym trochę więcej pokazywać Ci możliwości wejścia w świat inwestowania i będę się dzieliła jednym z tych celów i jest to 20 tysięcy złotych na inwestycje długoterminowe. I jest to właśnie cel w tym pionie odkładania w ramach zasady płać najpierw sobie. W związku z tym nasz miesięczny budżet domowy, który do tej pory obejmował koszty stałe, koszty roczne, fundusze celowe i koszty zmienne, będzie miał taką dodatkową pozycję, czyli właśnie oszczędności długoterminowe na bezpieczną przyszłość. I to jest właśnie te 20 tysięcy w ciągu 2025 roku. Mam nadzieję, że ta tematyka będzie dla Ciebie ciekawa. Daj znać w komentarzach pod tym filmem, co sądzisz o tym pomyśle. Mniej więcej w połowie poprzedniego roku chciałam trochę wzmocnić właśnie mówienie o tej zasadzie płać najpierw sobie, bo jest to zasada, którą stosuję naprawdę już wiele, wiele lat i zauważyłam, że pokazując tylko ten miesięczny budżet domowy, nie do końca jestem w stanie o niej opowiadać, bo próbowałam to zrobić w połowie roku i z kwoty przeznaczonej na miesięczny budżet przeznaczać od razu 500-600 zł na oszczędności w ramach zasady płać najpierw sobie, no ale nie zawsze mi się to udawało. Jak obejrzysz film z podsumowania 2024, to zobaczysz, że w wielu miesiącach oszczędności z założonego budżetu były bardzo małe. I niestety nie było już tam przestrzeni na tą zasadę płać najpierw sobie, więc teraz, żeby dużo bardziej to propagować, to będę właśnie dołączała tę część do miesięcznego budżetu domowego. No i teraz jak to będzie wyglądało w złotówkach i dlaczego tak? I tutaj też jest sporo zmian versus rok poprzedni. Dla tych, którzy są nowi w tym koncepcie prowadzenia budżetu domowego w taki sposób, to powiem tylko, że koszty stałe to są wszystkie Twoje obligatoryjne opłaty. Twój czynsz, Twoja rata kredytu, wszelkie raty różnych zobowiązań, wszelkie opłaty, opłaty w szkole, w przedszkolu i tak dalej. Tak to traktujemy tutaj, tak? Czyli wszystko to, co obligatoryjnie musisz w miesiącu zapłacić, to są Twoje koszty stałe. Koszty roczne i fundusze celowe to jest wspaniały twór w budżetowaniu, który pomaga Ci rozłożyć duże jednorazowe opłaty na mniejsze części i dzięki temu nie obciążać budżetu jednego miesiąca i dzięki temu też właśnie unikać takich sytuacji, gdzie trzeba się po prostu zapożyczyć, bo brakuje. Więc wszelkie duże Jednorazowe opłaty jak OC, AC, ubezpieczenie domu, koperta na wesele siostry i tak dalej, można zaplanować i rozłożyć sobie na miesiące. I płacisz sam sobie ratę i dzięki temu zbierasz na ten konkretny cel. Na końcu mamy jeszcze koszty zmienne, czyli to są pieniądze na tak zwane w cudzysłowie życie, czyli na jedzenie, na paliwo, na zdrowie, na ubrania, na urodę, na rozrywkę, na przyjemności i tak dalej. To, w jaki sposób to rozdzielasz i czy w ogóle to rozdzielasz na podkategorie, zależy tylko i wyłącznie od Ciebie. I tutaj też jest trochę zmian w roku 2025 i wynikają one z tego, że bardzo, ale to bardzo chciałabym to budżetowanie moje uprościć i chciałabym, żeby ono zajmowało mi jak najmniej czasu. Do tej pory było tak, że mieliśmy kwotę ustaloną na budżet i rozpisywaliśmy sobie wszystkie koszty stałe, jakie mamy w danym miesiącu. No i to, co nam zostało po rozpisaniu kosztów stałych, szło na koszty roczne, a na końcu na koszty zmienne. I przez to, że te koszty stałe się wahają, wiadomo, są na przykład w miesiącach letnich niższe, dlatego że my mamy dom ogrzewany gazem i rachunki za gaz latem są małe w porównaniu do zimy. Odchodzą nam też na przykład w wakacje zajęcia dodatkowe naszych dzieci, w związku z czym te koszty stałe latem są dużo mniejsze, a zimą są większe. No to robiliśmy tak, że koszty roczne i fundusze celowe nadganialiśmy latem, a na przykład zimą musieliśmy trochę tam ucinać tych rat, żeby zmieścić się po prostu w tym budżecie i żeby nam wystarczyło. I w tym roku chcieliśmy podejść do tego tematu inaczej. I dzięki arkuszowi mogłam zobaczyć, ile wydaliśmy na nasze koszty stałe przez ostatnie 12 miesięcy, miesiąc po miesiącu, jak to wyglądało, jakie były najcięższe miesiące i te najlżejsze. I po uwzględnieniu nawet tej inflacji, podwyżek, które co roku nas dotykają, mogłam ocenić, jaka moim zdaniem maksymalna kwota będzie nam w tych kosztach stałych wychodziła. Dla nas bardzo dobrą wiadomością było to, że nasz największy koszt stały, który mieliśmy przez ostatnie 2 lata, czyli rata leasingu, zakończyła się w styczniu i ten koszt nam odszedł, a była to kwota powyżej 2000 zł, czyli taka, która bardzo mocno nasz budżet obciążała. U większości z nas jest to zawsze właśnie albo rata kredytu hipotecznego, albo rata leasingu. To jest zawsze taki wydatek, który gdzieś mocno ten budżet obciąża. Więc mamy taką nadzieję, że te 4000 zł na koszty stałe nam wystarczy i nie będę teraz tego robiła tak, że będę obliczała, ile mam kosztów stałych i po prostu odejmowała od kwoty przeznaczonej na budżet, tylko zawsze miesiąc do miesiąca będę na koszty stałe przeznaczała 4000 zł. Co z tym dalej zrobię? Za chwilę opowiem.
Dalej mamy koszty roczne i fundusze celowe i tutaj też to jest zmiana, bo też zaczęliśmy już od stycznia 2025 co miesiąc przeznaczać na te koszty 4000 zł. To jest bardzo duży wzrost. Mogliśmy sobie na niego pozwolić właśnie dzięki ukończeniu tego leasingu w końcu. I koszty roczne i fundusze celowe to jest taki twór, który w miarę rozwoju <laughs> Twojego budżetowania też będzie się bardzo mocno rozwijał. Ja po prostu uwielbiam tę kategorię kosztów i po to, żeby właśnie ten budżet jak najmniej mnie w ciągu roku zaskakiwał, to mam tutaj kilkanaście kategorii, z czego 3 bądź 4 nawet są kompletnie nowe. W roku ubiegłym mieliśmy kilka takich sytuacji, które nas zaskoczyły i powodowały taki chaos w tych kosztach rocznych i to też o tym też opowiadam w tym poprzednim odcinku. Więc teraz, żeby tego chaosu uniknąć albo chociaż spróbować uniknąć, zwiększamy kwotę funduszy właśnie na koszty roczne i na koszty celowe i będzie to 4000 zł. W kosztach zmiennych też zwiększamy kwotę do 6000 zł. Dość oszczędnie żyliśmy w tym poprzednim roku. W tym roku chcielibyśmy właśnie podnieść sobie o te kilkaset złotych pulę na koszty zmienne. Mamy tutaj też wzrost kosztów na paliwo, w związku z tym jest to 6000 złotych. No i od marca, bo jeszcze właśnie styczeń i luty były takimi miesiącami dla nas trudnymi, bo tutaj wszystkie nasze finanse były ładowane w remont pracowni dla budżetowni, ale właśnie od marca 2025 roku będziemy przeznaczać 2000 zł na te oszczędności długoterminowe, czyli na tą zasadę płać najpierw sobie. Dzięki temu właśnie od marca do grudnia mamy 10 miesięcy, 10 miesięcy po 2000 to jest właśnie ten nasz cel 20 tysięcy złotych. I też będę Wam tu pokazywała, w jaki sposób te pieniądze rozdysponowujemy, co z nimi robimy, no i oczywiście ile na tym w ciągu roku zarobimy, bo jestem też ciekawa tak później rok do roku, co z tymi pieniędzmi będzie się działo. No i podsumowując te cztery koszyki, mamy w tym roku 16 tysięcy złotych przeznaczanych na budżet. W styczniu i w lutym było to 14 tysięcy, no a już od miesiąca marca 16. W porównaniu do poprzedniego roku zwiększyliśmy całkiem mocno właśnie kwoty przeznaczane na budżet miesięczny, ale ma to swój jasny cel. Zwiększyliśmy, bo co prawda na koszty stałe, zmienne i roczne przeznaczamy teraz 600 zł mniej, ale przypomnę, że zaoszczędzamy 2000 zł na racie leasingu, której już teraz nie ma. Dlaczego tak zrobiliśmy? Już tłumaczę.
Oszczędności długoterminowe w ramach tej zasady płać najpierw sobie, no i koszty roczne i fundusze celowe to są takie środki, które już na początku miesiąca są odkładane. I one nie są konsumowane w tym danym miesiącu, albo przynajmniej nie w całości. I tutaj się odnoszę do tych funduszy celowych, bo my oczywiście z tych kopert korzystamy, ale one nie wchodzą do podsumowania miesiąca. Tak? To, ile ja wydaję w kosztach rocznych i funduszach celowych, nie wchodzi do podsumowania budżetu miesięcznego. W rozliczeniu takim miesięcznym ja biorę pod uwagę to, ile sobie wpłaciłam tych rat, czyli będę brała pod uwagę te 4000 zł. No i w związku z tym właśnie my nie możemy w ciągu danego miesiąca nic z tych pieniędzy zaoszczędzić, bo nam nic nie zostanie. Całe 2000 zł będziemy przeznaczać na inwestycje i całe 4000 zł będziemy przeznaczać na koszty roczne i fundusze celowe. Tutaj żadnych oszczędności nie będzie. Natomiast koszty stałe i koszty zmienne to są właśnie te kategorie, z których te oszczędności możemy mieć. Oszczędności z założonego budżetu to jest właśnie ta druga kategoria oszczędności, którą ja stosuję. W moim arkuszu właśnie zobaczysz ten rozdział właśnie, czyli na oszczędności, które są nadwyżką Twoich wpływów w stosunku do tego, ile przeznaczasz na budżet. I to masz na początku już miesiąca, tak, bo przeznaczasz na budżet po prostu mniej niż zarabiasz, więc coś zawsze Ci powiedzmy zostaje. No a na koniec miesiąca, po tym, kiedy już wszystkie opłaty są zrobione i miesiąc już minął i wiesz, ile było wydane w kosztach zmiennych, i jeżeli coś tam zostanie, no to mamy tam oszczędności z założonego budżetu. Bardzo liczymy na to, że właśnie w wielu miesiącach nasze koszty stałe będą niższe niż 4000 zł i liczymy też na to, że uda nam się coś zaoszczędzić z tych 6000 zł przeznaczanych na koszty zmienne. I te oszczędności będą lokowane w takich dodatkowych funduszach celowych i w wyzwaniach oszczędnościowych. I to będzie u mnie na kanale prowadzone w gotówce z wykorzystaniem elementów metody kopertowej. Ale to nie wszystko, jeżeli chodzi właśnie o te dodatkowe fundusze celowe i wyzwania, które będę prowadzić z wykorzystaniem elementów metody kopertowej. I jeżeli lubisz tę tematykę, to przy okazji zachęcam Cię do odwiedzenia mojego sklepu budzetownia.pl, gdzie właśnie możesz znaleźć szereg różnych pięknych dodatków, wyzwań, segregatorów. Zapraszam serdecznie. Ponieważ mamy bardzo dużo celów, takich mniejszych nawet celów, które chcielibyśmy zrealizować w tym roku, a fundusze wiadomo, no są zawsze w jakiś sposób ograniczone, to do tych wyzwań oszczędnościowych i do tego, żeby realizować sobie te mniejsze cele, oprócz tych oszczędności z założonego budżetu będziemy również dodawać dodatkowe wpływy.
I poprzez dodatkowe wpływy mam tutaj na myśli sprzedaż używanych przedmiotów, promocje bankowe, odsetki z lokat, cashbacki, jakieś dodatkowe zajęcia, na przykład wypełnianie ankiet, no i być może jakieś pierwsze wpływy również z social mediów, czego sobie bardzo na ten rok życzę i mam nadzieję, że Ty też mi życzysz. Mamy też jeszcze takie jedno wyzwanie, na które będziemy odkładać tak zwane ogonki. No i co to są te ogonki? Ogonki to są końcówki z naszych wpływów. Ja tutaj operuję też dla swojej jasności, też dla jasności tego kontentu, który pokazuję takimi zaokrąglonymi kwotami, tak jak tam pokazałam te 16 tysięcy złotych na miesięczny budżet, 2, 4, 4, 6 i tak dalej, ale wiadomo, że kiedy wynagrodzenie wpływa na konto, no to tam zawsze jest jakiś ogonek. I postanowiliśmy z moim mężem, że te ogonki, czyli te ileś set bądź ileś dziesiąt złotych, które jest końcówką wynagrodzenia do tej jakiejś okrągłej kwoty, będziemy właśnie przeznaczać na to jedno konkretne wyzwanie. No i po co w ogóle takie zasady i tak dalej? Słuchajcie, każdy z nas jest inny. Ja generalnie bardzo lubię taką ustrukturyzowaną formę, lubię wiedzieć co, gdzie i jak. W tym roku bardzo mocno zmienia się taka nasza codzienność, pewne decyzje zostały podjęte i tego czasu mamy trochę mniej. Myślę, że ci, którzy mnie aktywnie obserwują w social mediach, no to zauważyli to w ostatnim czasie, że moja aktywność była dużo mniejsza. No i po prostu ja nie chcę się w tym roku zastanawiać, co z moimi pieniędzmi zrobić. I teraz, tak jak widzisz na podstawie tego, co pokazuję, będziemy mieli bardzo jasno określone te cele. Przychodzą wynagrodzenia, no to już wiemy, 16 tysięcy złotych przeznaczamy na budżet, ogonki od razu też odcinamy na to jedno konkretne wyzwanie, cała reszta będzie szła na oszczędzanie długoterminowe i koniec. Nie będę się po prostu zastanawiała, co zrobić z jakimś dodatkowym wpływem i tak dalej. Nie będę tego włączała. Mamy tak dużo takich małych celów właśnie do realizacji, no i też chcę dużo więcej tego budżetu pokazywać w tym roku tutaj dla Ciebie. A z takich małych celów właśnie, no to mamy na przykład pralnię i na pralnię będziemy zbierać właśnie z tych ogonków wynagrodzeń. Dla takim dosyć dużym challenge'em jest właśnie dla nas to, że chcemy na wakacje 2025 uzbierać właśnie z tego założonego budżetu. I to nie będzie łatwe, bo na wakacje powiedzmy zagraniczne potrzebujemy kilkanaście tysięcy złotych, ale jesteśmy w takim momencie tej drogi finansowej, że nie chcemy sobie pozwolić na to, żeby te kilkanaście tysięcy złotych po prostu zabierać z oszczędności, z jakiejś poduszki bezpieczeństwa i tak dalej.
Więc chcemy na to odłożyć właśnie z tego założonego budżetu. I na wakacje będą właśnie szły pieniądze z kosztów stałych i z dodatkowych wpływów również. Do tego chcemy sobie kupić płytki na taras, sprzęty gospodarstwa domowego. Chcielibyśmy trochę zmienić naszą garderobę, tu mam na myśli siebie i mojego męża. No i generalnie odkładać na różne drobne przyjemności. I pokazuję Ci te cele, żeby jakby pokazać mniej więcej, jakie one mogą być i jak to u nas wygląda. Tak naprawdę może nie brzmią jakoś górnolotnie, ale jak dodamy te wszystkie kwoty, czyli to, ile potrzebujemy na pralnię, ile na wakacje, na te płytki na taras i tak dalej, zrobi się z tego na pewno kilkadziesiąt tysięcy złotych i na pewno nie będzie to łatwe, dlatego mamy też bardzo dużą motywację na ten rok, żeby postarać się o te dodatkowe wpływy, bo z samych oszczędności z założonego budżetu z pewnością nawet się nie zbliżymy do kwoty, która jest nam na te cele potrzebna. Ja nagrywam ten film w marcu, wiem już więc, jakie mam wyniki w styczniu, jakie mam wyniki w lutym i na pewno je tutaj też na kanale przedstawię, ale i można to zobaczyć już na podsumowaniu 2024, że faktycznie miesiące się od siebie różnią i już w tym roku to widzimy. W styczniu mieliśmy całkiem fajne oszczędności, natomiast w lutym już bardzo, bardzo skromne i będziemy na pewno próbowali zadbać o te dodatkowe wpływy. I to już wszystko na tę część, myślę, także całkiem sporo zmian, dużo zostawiliśmy tych założeń, bardzo wiele rzeczy nam się sprawdziło. Ogólnie budżetowanie nam się sprawdza bardzo, nadal dużo bardziej sprawdza mi się płacenie kartą niż gotówką. Ma to oczywiście swoje konsekwencje, muszę być zdyscyplinowana i spisywać wydatki w arkuszu budżetu, żebym po prostu wiedziała, ile faktycznie na co wydajemy. Jeżeli ktoś prowadzi metodę kopertową i płaci gotówką, ma pieniądze rozdzielone na tygodnie bądź na kategorie w segregatorze, no to po prostu zostają mu te pieniądze w danej kopercie i nie musi tych wydatków spisywać. Mi płacenie gotówką no po prostu się nie sprawdza. Ja oczywiście częściowo to robię. Nie chcę, żeby gotówka została wyeliminowana, więc zamierzam tą gotówką płacić. Natomiast nie jestem w stanie przerzucić się nawet na 50% płatności gotówkowych. Także ja wybieram tą wygodę, wybieram kartę, natomiast uważam nadal niezmiennie, że każde gospodarstwo domowe powinno mieć część swoich oszczędności, niewielką część oczywiście, ale część swoich oszczędności zgromadzoną w gotówce i u mnie dlatego w gotówce właśnie są prowadzone koszty roczne i fundusze celowe. Ja nie trzymam tych pieniędzy w jednym miejscu, tylko się nimi w cudzysłowie bawię, czyli cały czas je wykorzystuję właśnie, rozdzielam je na kategorie, gotówka też będzie w moich wyzwaniach. Dzięki temu w razie jakiegoś kryzysu czy sytuacji awaryjnej, jak Mieliśmy przykład kilka lat temu, gdzie zostały narzucone limity wypłat z bankomatów i tak dalej, no to będę w stanie zgromadzić w domu taką część oszczędności, że w razie czego w tej sytuacji kryzysowej mnie to poratuje. To już wszystko. W następnych częściach pokażę, z czego będę korzystać, z jakich segregatorów, jak to u mnie wygląda. Mam nadzieję, że dzisiejsza część była dla Ciebie ciekawa. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o tej mojej rozpisce i założeniach budżetu 2025. Faktycznie po 2 miesiącach muszę powiedzieć, że sprawdza mi się to wyśmienicie i mam nadzieję, że będzie tak do końca roku. Jeżeli nadal mnie słuchasz, to serdeczne dzięki za wspólny czas i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!